Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z Hytale'a na moim kanale. Dzisiaj zabiorę was w przygodę, gdzie pójdziemy zdobyć adamanit i thorium, czyli dwa premium materiały, e, których bardzo brakuje w tej grze. Jeżeli e, w to graliście, to pewnie już wiecie. E, jest to mega problematyczne i wiele osób nie wie w ogóle, jak to zdobyć. Ja też nie wiedziałem, ale już się dowiedziałem i w dzisiejszym odcinku wam to pokażę. Więc moi drodzy, łapki w górę, subiki i zapraszam was w wielką podróż. Aktualnie jesteśmy bardzo, bardzo daleko od naszego domu, bo nasz dom znajduje się aż tam, jeszcze poza mapą, już z lewej strony, bo mapa, jak zauważyłem, ładuje się tutaj jakimiś takimi e, partami. No i dobra, i te materiały premium znajdziemy tutaj na tej wyspie. Jeżeli taką wyspę widzicie gdzieś w pobliżu, e, to się na nią udajcie i tam będziecie mogli e, zdobyć właśnie te premium materiały. Tylko też będzie można zdobyć takie materiały w takich dungeonach różnych. Ten dungeon sobie też będę chciał odwiedzić, ale jeszcze nie teraz, ale jeszcze nie teraz, bo z tym dungeonem sobie e, poczekamy. Nas interesuje aktualnie tamta wyspa. Jeżeli na tamtą wyspę się wybieracie, to też pamiętajcie, że musicie być przygotowani w bardzo dobry ekwipunek, ponieważ potwory, które mają te materiały, o które będziemy walczyć, potrafią być naprawdę, naprawdę mocarne. Przydałoby mi się trochę tutaj takiego kamienia, żebym się tam mógł na górę łatwo wspiąć. To sobie kobla zbijemy jeszcze. Jak widzicie, ekwipunek jakiś już mam zrobiony. Ja to jestem aktualnie na, na, na miedzianych rzeczach. Mamy tylko żelazne tutaj nogawniki, ale to sobie nadrobimy w przyszłości. Troszkę już mi się język plącze, bo ten materiał przygotowuję już jakiś czas i trochę w tego e, Hytale'a pograłem, że z tą grą się lepiej zapoznać, żeby też jakieś głupoty wam tutaj nie powiedzieć i, i w miarę te filmy wam dawać takie, wiecie, merytoryczne i sensowne, żeby tutaj też e, was nauczyć grać w to i ja też sam się uczę przy okazji jeszcze grania, nie? E, w tą gierkę. Dobra, ten niedźwiedź zaatakował, ale jedzenia mamy dużo. Ja już naprawdę też mam dużo tych przedmiotów pozbieranych, już mamy bufor e, dosyć mocno w bazie przygotowany. Ale zanim wrócimy do pierwszej bazy, to jeszcze trochę czasu minie, bo no muszę zdobyć jak najwięcej tego właśnie e, kruszcu, żebyśmy mogli sobie zrobić jakieś mega kozackie rzeczy, taki odpowiednik trochę diamentowych rzeczy z e, Minecrafta, nie? Więc żeby tam to zdobyć, to trzeba o to trochę powalczyć. Czy ja dam radę z tym ekwipunkiem? Zobaczymy, czas pokaże. Łatwo może nie być. E, Tutaj sobie kilka pochodni zrobię i my musimy udać się na tamtą wysepkę, więc ja się powoli przenoszę i zaraz się widzimy, jak już będziemy na miejscu. Znajdujemy się w pobliżu wulkanicznej wyspy i żeby się tam dostać, trzeba wyjść na górę. Ja tutaj drabinek jeszcze żadnych nie mam, ale sobie e, zrobimy tutaj coś takiego i taka podstawka, ona też będzie działać, żeby się na górę tutaj dostać. Jak widzę, troszkę się nam tutaj niebo zaczyna szybciej chyba przyciemniać, albo już się ściemniać delikatnie, e, więc no trzeba się śpieszyć, trzeba się śpieszyć, żeby się dostać jak najszybciej na górę. Tak, to jest wulkano? A nie, to kobel zwykły tutaj jest, dobra, więc na koblu tutaj e, mogliśmy się spiąć szybciej i szybko to ogarnąć. I jak widzicie, mamy tutaj jakieś inne potwory. Mamy konia, który jest jakiś inny, czy nie mogę jeździć, czy on atakuje nas po prostu?
Zaraz się przekonamy. Podejdę do niego, zobaczę, czy mogę go przejąć. Mogę go montować, dobra, więc tym koniem da się normalnie śmigać e, i, i, i możemy nim tutaj po tej wyspie latać. Dobra, tutaj mamy jakiegoś ślimaka innego, więc go sobie walniemy od razu przy okazji. Trzeba te potwory zabijać, żeby patrzeć, co z nich jeszcze ciekawego poleci. E, ten ślimak, nie wiem jaki ma damage, dlatego ja tutaj wszystko próbuję brać na dystans. Nie chcę z bliska atakować, bo może być przypał. Esencja ognia, to nam będzie potrzebne w przyszłości. Więc warto, warto te wszystkie rzeczy zbierać. I jak widzicie, tu biegają takie różne szkieletory. I z tych różnych większych szkieletów będą nam leciały przedmioty, których potrzebujemy. Tylko, tylko patrzcie, ile tego jest. Tego jest naprawdę dużo. Czy to z tych szkieletów poleci? Z tych szkieletów nam chyba to jeszcze nie poleci. Ale te nas te wilki mogą zaatakować. Jak widzicie, potworów jest tutaj naprawdę wiele. Nie będzie to już takie łatwe, bo to nas wszystko będzie atakowało. Patrzcie, Undead Chicken, który nas bije. Mamy wilka, który do nas również strzela. Ja tutaj będę kombinował różne triki. Kurczę, trafić go nie mogę. Będę się zabudowywał, bo też można grać na takim patencie, e, bo ta gra, no, jest troszkę pobugowana. Jeżeli znacie fajne triki, e, którymi, e, które wam mogą ułatwić walkę, tutaj to korzystajcie z tego wszystkiego, bo można tutaj większość potworów zabić bez w ogóle e, stracenia damage'a. Patrzcie, z kobla budujecie sobie taką wieżyczkę. Oj, ta wieżyczka za mała będzie akurat. Więc tutaj muszę troszkę poskakać ich, wiecie, porobić na movement. Bomba, bomba, ucieczka. System walki w ogóle w tej grze jest mega skomplikowany. Znaczy skomplikowany, jest fajny, jest rozwinięty, jest dynamiczny. Nie jest to jak, o panie, jak w Minecrafcie, że klikacie sobie lewym i dajecie shielda za jakiś czas, tylko tutaj naprawdę trzeba się czasami, wiecie, nagimnastykować. Czy on spadł? Możliwe, że ten ziomal spadł do lawy i, i w tym momencie mamy z nim już porządek, to sobie zbieramy. Dobra, idziemy. Musimy znaleźć dużego takiego szkieleta. Dużego szkieleta, którego ubijemy i jest szansa, że z niego nam poleci to, e, co potrzebujemy. Tylko gdzie on jest, moi drodzy? Tutaj tych szkieletów też za wiele nie ma i nie jest łatwo ten kruszec zdobyć. Nie wiem, czy też pod ziemią mogę go namierzyć. Wiem, że na pewno leci z tych szkieletów, bo już kilka takich szkieletów ubiłem i udało mi się troszkę tego zebrać. Dobra, jesteśmy cały czas, jak mówię, na tej wulkanicznej wyspie. Kurczak, on nas będzie atakował, bo to jest undead kurczak, a nie zwykły. I go sobie nie przejmiemy, dobra. To mamy zebrane. Problem może być taki, że ja tutaj nie przejechał się na takiej opcji, że braknie mi nagle, wiecie, braknie mi nagle strzał. Red shardy, dobra, to bierzemy. I mamy tutaj, moi drodzy, świątynię jakąś. Do tej świątyni chce się udać. Dobra, tutaj mamy ziomala. Próbujemy go łukiem, znaczy mieczykiem porobić. Jest też mag.
Dobra, z trzema na raz to ja się bić nie chcę, bo jak widzicie zaczyna się robić problem, bo ich tutaj coraz więcej biegnie w tym momencie. A ja sobie nie przygotowałem kobla, żeby się zabudować. Dobra, tego sobie ubijemy z tego łuku na daleko. Pyk, dobra, leżysz gościu. To z ciebie zbieram. Jedzenia też mam trochę przygotowanego. Mogłem sobie szaszłyki jeszcze zrobić i wziąć. E, szaszłyki nam odnawiają większą liczbę H P. Mamy sto pięćdziesiąt strzał, to jeszcze trochę tego mamy do zabawy. Dobra, podejdźmy tutaj. No coś się pali, dobra, nie się jara ten typ. Mamy tego maga. Tego maga będzie fajnie sobie ubić w miarę na szybko. Dobra, to i wchodzimy, obczajamy. Large potion, dobra, potiony to jakieś mamy. Mamy potion staminy, to możemy coś wyłączyć. Coś tutaj jest. Tutaj stoją, dobra. Z magią muszę sobie szybko poradzić, bo on nas będzie obijał. No jak widzicie, no prosty movement. Tutaj inteligencja sztuczna średnio działa, jeżeli chodzi o A I tych mobów. E, I, i, i tutaj sobie z nimi radzimy bez największego problemu. No i patrzcie, kolejny chłop ubity, ubity. Dwóch żeśmy tutaj sobie złożyli w miarę na luzie. To sobie z nich zbieramy, tam coś się pali. Dobra, tu jest jakaś świątynia. I w tej świątyni powinienem właśnie znaleźć coś takiego, co mi trochę, że tak powiem, moi drodzy, pomoże, nie? Zdobędziemy te premium mater... To jest łuk. Dobra, idę łucznika. Z tym nożykiem dojechać. Chodź tu, gościu. Dobra, piętnaście strzał. Okej, elegancko. Crude arrow. Okej, to są zwykłe strzały. Myślałem, że to są jakieś lepsze strzały. To też spoko. Tam jest kolejny łucznik. Ale łucznik jak daje piętnaście strzał, to się opłaca ich ubijać. Powiem wam szczerze. Na takim miejscu strzały zdobyć łatwo może nie być. A tutaj sobie możemy, wiecie, ubić go i, i te strzałki zdobyć. Kolejnego wariacika. Pyk, dobra. Q, bomba. No i ostre cięcie, wariacie. Gość położony. Nie widzę tutaj na razie chestów. Dobra, mamy chesty. Thorium Sword, patrzcie tutaj. Cobalt Ore mamy. Mamy, mamy Thorium Sworda, więc to jest miecz zrobiony z jednego z najlepszych kruśców tutaj. Już mamy gotowy w ogóle, wykraftowany. Udało nam się w boksie znaleźć, więc te dungeony są mega spoko, bo dużo na tym zaoszczędzimy. Reaper kity później robimy i sobie normalnie to możemy odnawiać, tylko wtedy durabilitka troszkę takiego miecza leci. Dobra, ten miecz sobie oczywiście zaaplikujemy na siebie. Jest tutaj Pictorium Sword, ale kozacko to wygląda. Dobra, co mamy tutaj wcześniej jeszcze? Potato Sprout, Petrified Load i te rzeczy. Dobra, to bierzemy. Skrzynka jedna przelucona. To dungeona trzeba całego obadać później. Tutaj na razie wiecie, jeszcze walczę z tymi potworami. A sobie przejdziemy później. E, mushroom azurowy. No co mi z tych grzybków? Te grzybki mi nic nie dają w tym momencie. Tego to ja nie chcę. Ja tutaj muszę boksy znaleźć. Jak najwięcej boksów z różnymi, wiecie, brońmi, tak? Tutaj na przykład znaleźliśmy, no coś pięknego. Wchodząc tutaj na samą górę, na sam środek prawie że tej mapy, możemy zauważyć, że tutaj mamy wielką, ogromną dziurę. Ogromną dziurę, do której spływa lawa. Ale ciekawi mnie tutaj, co tam się tam kręci. Patrzcie, mamy tam jakąś rzecz, która się obraca. E, jest to rzecz, która może być też jakimś premium przedmiotem. I fajnie byłoby sobie to pójść, podnieść, e, i, i jakoś przygotować się pod to, tylko nie wiem, jakim cudem ja tam mam w ogóle na ten moment wejść, nie? Więc jak znajdę jakąś drogę, to sobie to ogarniemy, ale nie wiem, czy to będzie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj na razie skupiamy się na szukaniu tych wariatów i sprawdzić tą teorię, czy na pewno w tych miejscach znajdziemy te kruszce, czy to był przypadek tylko, że udało mi się spotkać te duże szkielety, z których to poleciało. Zaczynamy przygodę. Tutaj w ścianie widzę, że jest kilka, e, kilka, kilka tych czerwonych, moi drodzy, aktualnie kruszców i sobie zbierzemy tutaj, wyrzucimy te kości bazaltu i to przerzucimy, to wyrzucimy, bo nas tego na ten moment nie trzeba, więc możemy wyrzucić jeszcze tak. Eee, potato sprout sobie zostawię, potem sobie zostawiamy Beefa, Stone Rumbla wyrzucamy, Wolkanika wyrzucamy i mamy Adamy, Adami, Adamanit. Adamanit nam się, moi drodzy, tutaj e, zrespił, no i jak widzicie w ścianie też możemy go e, wykopać. Za dużo tego nie mamy, ale o to trzeba dbać, moi drodzy, i to potężnie. No i co najważniejsze, tutaj spotkałem tego gościa. Jest to gość, z którym będziemy walczyć. Jego musimy pokonać. Łatwo wiem, że nie będzie, ale jeżeli z nim wygramy pojedynek, to z niego może polecieć nam też premium kruszec. No ale żeby go ubić, czasu trzeba trochę poświęcić. Trzeba naprawdę się z nim bić, trzeba naprawdę walczyć, bo może być ciężko. E, oby nam tutaj też nie uciekł zaraz i się nie zrespił. No jak widzicie, on ma jeszcze pomocników. On ma jeszcze tych pomocników i ten gość może być większym problemem niż ten duży wariat. To najpierw tym dużym się zajmiemy. On będzie podbijał zaraz, tylko czego ty mi go zasłaniasz? Dobra, jest bomba, mamy go położonego. Czas na kolejnego. Tego gościa sobie ubijemy już tym scyzorykiem. Dobra, zrzuciliśmy go, więc spoko. I podnieśliśmy, czekajcie, wyrzucamy, wyrzucamy troszkę, wyrzucamy tutaj troszkę czegoś. Most możemy wyrzucić i mamy torium. No jak widzicie, wszystko da się znaleźć. Nie jest to proste. Ten pojedynek udało nam się w miarę <clears throat> łatwo zwyciężyć. Tutaj dajmy piątkę. Ten łuk sobie od razu odnowimy. Tak, znaleźć w nocy coś na tej wyspie to jest naprawdę duże wyzwanie, więc my siadamy na naszego konia. To jest kolejna wysepka, gdzie możemy też zrobić podbój. No tych wysepek jest trochę tutaj, nie? Ale te wyspy trzeba podbijać. Żeby te wyspy podbijać, to na to trzeba e, trochę poświęcić czas. I w kolejnym odcinku sobie te wyspy będziemy podbijać już. E, ja sobie przygotuję tutaj specjalny jakby schemat pod to i też się przygotuję w ogóle pod to, żeby e, te wyspy łatwiej było podbijać. Dzisiaj sprawdzaliśmy tą całą teorię, czy e, rzeczywiście tutaj da się to zdobyć i jest tutaj to. No adamit, jak widzicie, jak mogliście zauważyć, o właśnie, rośnie tutaj w losowych miejscach. Czy rośnie, no jest w skałkach normalnie do zdobycia e, i sobie możemy go wykopać, a jeżeli chodzi o inne kruszce, no to pewnie też można to znaleźć, ale łatwiej tutaj chyba wydaje mi się, że jest tutaj fokus wzięty na to, żeby, e, żeby, żeby to po prostu, po prostu zdobywać, moi mili, z potworów. No i co, jeżeli mamy trochę tego adamitu, mamy tego siedem już. siedem to już nam wystarczy na stworzenie na stworzenie, na stworzenie adamitowego kilofu, dzięki któremu będziemy szybciej się przebijać przez te wszystkie e, rzeczy tutaj. Tylko czy adamit jest twardy, to zobaczymy. Bo pamiętajcie, że w Minecrafcie było tak, że niektóre kruszce były miękkie, mimo tego, że były ciężkie do zdobycia, to były one miękkie i nie było wcale tak łatwo tutaj z tym sobie działać. Dobra, spadliśmy, fall damage nie jest tutaj na szczęście taki okrutny, jakby się mogło wydawać. Dobra, tutaj na ścianie sobie stawiamy to i koblem idziemy do góry. Nasza winda zrobiona. Dobra, idziemy dalej. Bo chciałbym się z tej wyspy w końcu już teraz wydostać, żeby nie było jakiegoś przypiksu. Patrz, ja nie wiem, czy to jest potwór, czy co to jest. To jest potwór. O nie, to są te żaby. Ale bombę dostałem. Tych żab to się boję, bo są żaby, które nas będą mogły położyć. Tych potworów jest też tutaj coraz więcej w tym momencie i ta żaba biegnie za nami. Dobra, ja zawijam, bo jeżeli od niej dostanę zaraz strzała kolejnego, takiego jak przed chwilą, to nie będę miał czego szukać. Nasz domek jest po drugiej stronie wyspy, więc tutaj powoli już jesteśmy chyba uratowani i możemy sobie lecieć. No i tym miłym akcentem będę się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się dzisiejsza wyprawa podobała. Jeżeli tak, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek powiadomień. Dzięki wielkie za oglądanie, no i trzymajcie się do następnego. Cześć wam.